Będzie się działo bardzo dużo. Zapraszam mieszkańców, gości miasta na Wesołą. Bogate w wydarzenia kulturalne Lato na Wesołej. Przede wszystkim zapraszam Państwa do Kaplicy Sykstyńskiej. To wystawa nieoczywista, która prezentuje wybitne dzieła Michała Anioła w nowej, nieoczekiwanej przestrzeni, ale także w nowej odsłonie. Nowe technologie, multimedia. To, co widzimy w Kaplicy Sykstyńskiej w Watykanie, można zobaczyć w innych realiach właśnie tutaj, na Wesołej. Szczególna oferta będzie dla mieszkańców, którzy posiadają kartę krakowską. Szczególnie polecam, aby śledzić media społecznościowe Agencji Rozwoju Miasta Krakowa, Krakowskiego Biura Festiwalowego i Wesołej, gdzie będziemy zdradzać właśnie tajemnice, co Was czeka, a czeka dużo niespodzianek, gratisów i wyjątkowych wydarzeń właśnie tutaj w Kaplicy Sykstyńskiej.